Atenție! Atenție!
No pierdolę. Oj.
Muiere, bărbat.
Kobieta, mężczyzna.
Corect. E, proverbul bătrânesc. Un proverb. Bărbatul, dacă nu e plecat la muiere,
Aha, że mam ci chyba mówić, że jest nisko.
e plecat de la ea. E plecat de la ea.
Nie wiem, co znaczy.
Să nu vă mire mersul. Bărbatul, dacă nu e plecat la muiere,
O kurwa. Barbatum, barbatum, a jak ja tu przejdę? O kurwa.
e plecat de la muiere.
Och ty. Gdzie mnie to na stare lata?
Ale nisko.
Och kurczę, blade. O kurwa, jego ma. Jak nisko? Och ty.
Wojtek na kolanach, kurwa.
Kurwa. No zaraz no. To nie mogli wziąć tam porąbać trochę? O ranysiu.
Na czterech byłoby ci łatwiej.
Wydostałem się.